Zapewne słyszeliście o aferze Okrzesik z Bolkiem Nowakiem, czyli serialowym Konradem. Jeśli ktoś o tym nie słyszał, to na tym filmie wszystkiego się dowie. Okrzesik swoją narrację zaczęła od słów: nie jestem typem spinatorki, unikam konfliktów i dram. Jak ona ma to zwyczaju, zaczęła od kłamstwa. Każdy doskonale pamięta, co zrobiła mi i Beniowi, ale ona nie jest konfliktowa. W tym story poruszyła bardzo poważny temat, jakim jest przemoc fizyczna oraz psychiczna. Ponoć ofiarą jest dziewczyna serialowego Konrada. Oczywiście wstęp zaczęła od tego, że ona też tak miała. Dodała tam jakieś zdjęcie, na którym kompletnie nic nie widać. No ale dobra, czepiam się. Cała akcja miała mieć miejsce na jakiejś imprezie, a przecież Okrzesik nie imprezuje. Benia o to terała, wieczna impreza i tak dalej. Ponoć Bolkowi po alko odpalił się agresor. I to już nie był pierwszy raz. Podczas owej imprezy doszło między nimi do ostrej wymiany zdań. Wyzwał ją o najgorszych. Ochrona go wywaliła z lokalu, po czym za jej zgodą znów go wpuścili, czego kompletnie nie rozumiem. Skoro był nawalony, w dodatku agresywny, to po cholerę dolewać oliwy do ognia. Na drugi dzień wysłał jej taką wiadomość. Jak dla mnie to gruba przesada, aczkolwiek nie każdy będzie tak miły. Jeśli ktoś wtrąca się w czyjeś życie, te groźby mógł sobie darować, tylko pogorszył swoją sytuację. Również odpisał jej na to, co dodawała na Instastory. Okrzesik, robisz aferę. Tak naprawdę jest słowo przeciwko niczemu. Co prawda dodałaś jakąś tam rozmowę, ale tak naprawdę nie wiadomo, z kim tam pisałaś. Co najzabawniejsze w tej sprawie, to że oni nadal są razem, chodzą w te same miejsca i dodają je na story, to znaczy ona dodaje. Podobno jest tak źle, jest ofiarą, a jakoś po niej tego nie widać. Wiem, że takie rzeczy można ukryć, natomiast teraz miała idealną okazję, by się od niego uwolnić, potwierdzić jej słowa, a tu cisza nul. Żeby być obiektywny w tej sprawie, napisałem do Bolka, natomiast nic nie odpisał. Jednak wiem, że Okrzesik nie ma wszystkich po kolei w głowie. W dniu rozprawy w sądzie w Pacanowie napisałem do niej es em es a i dostałem taką odpowiedź. No rżnęła takiego głupa, że szkoda słów. Jeszcze ten tekst. Kobiecie, która poroniła, a pytałem się jej znajomych i normalnie każdy ją wyśmiał. Nikt nic nie wiedział, nawet ci najbliżsi. Nie wiedziałem, że można mózg poronić, ale najwidoczniej się da, czego efekty widzimy, iż nasyła swojego tresera, to znaczy trenera, na Bogu ducha winnych ludzi. Czemu na mnie go nie wysłałaś? Na Bolka, Benia czy kogo tam jeszcze? Skoro cię tak ochrania, a ja przecież cię atakowałem. Bolek ci groził, a Beniu się bronił, ale nie trzeba nakręcić aferę, żeby cyfry się zgadzały. Ja w to, co ona pisze, nie wierzę, jedynie w to, co zobaczyłem na własne oczy. Nie wiadomo, o co tak naprawdę się pokłócili, a że Okrzesik ma ego wyjebane w kosmos, to wiemy nie od dziś. Zapewne zaraz dowiemy się, iż znów walczy na tej patogali i tylko dlatego zrobiła szum wokół siebie, żeby dostać więcej kasy. Wiadomo, że takie sprawy są dość wiralowe, z osądami serialowego Konrada. Zaczekajmy, aż jego dziewczyna się wypowie, o ile coś takiego będzie miało miejsce.
Jest w Polsce coś takiego, jak niedomniemanie niewinności i tego się trzymajmy. Jeśli zainteresowany do mnie się odezwie, przedstawi swoją wersję wydarzeń i będzie coś wnosić do tej sprawy, to oczywiście nagram kolejny film. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz afera krakowska, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy jesteś zaskoczony tą aferą?